Cześć, witam wszystkich w dzisiejszym filmiku. Krótka prezentacja BMW F34 seria 3 GT 2013 rok. Cześć, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku również BMW, natomiast troszkę młodsze, bo 10-letnie BMW F34, czyli seria 3 GT. Egzemplarz, który moim zdaniem jest bardzo fajnym autem i ogólnie godnym polecenia, ponieważ bardzo funkcjonalnym i ekonomicznym. Ten egzemplarz pochodzi z 2013 roku, także ma już 10 latek. Przebieg tego egzemplarza to prawie 300 tysięcy, no 292 dokładnie. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, jak na 10 lat, to sobie sami już ocencie. Z jednostką napędową 2.0 diesel o oznaczeniu 318D, czyli ten 143 konie. Co można powiedzieć? Bardzo ekonomiczne auto. Na pełnym baku można przejechać w zasadzie 1000 km bez problemu, a jego średnie spalanie z 10 tysięcy kilometrów waha się w granicach 5,9, także wydaje mi się, że jest to bardzo dobry wynik jak na te gabaryty auta. No i co można jeszcze powiedzieć? Egzemplarz jest bardzo komfortowy. Jego dużym, ogromnym plusem to jest bardzo duża ilość miejsca z tyłu. Bym powiedział, że jest tutaj miejsca więcej niż BMW serii 7 i nie każdy może o tym wiedzieć. Co do jednostki napędowej, ludzie boją się tego silnika 2.0 w dieslu z łańcuchem z tyłu, że tu się takie różne dziwne rzeczy dzieją. Jeśli się serwisuje ten samochód w odpowiedni sposób, czyli olej wymienia się co 10 tysięcy i jest poddawany normalnej eksploatacji, to spokojnie w tym egzemplarzu rozrząd wytrzymał 280 tysięcy generalnie i wtedy dopiero trzeba było go zmienić, także całkiem nieźle. No i co, seria 3GT ogólnie wizualnie moim zdaniem prezentuje się bardzo fajnie. Jest to samochodzik, który wygląda bardzo dobrze, moim zdaniem. Nie wiem, jak wy uważacie. Ma tutaj fajnych kilka gadżetów, szybki bez ramek, taki kształt troszkę coupé z szybą otwieraną razem z tylnią klapą, co zwiększa nam tam przestrzeń w bagażniku i można się tu spokojnie z całą rodzinką załadować i pojechać na wakacje, co widać na zdjęciu właśnie załączonym. Dzisiejsza aura pogodowa No nie pozwala na jakieś tutaj szybsze poruszanie się, przemieszczanie się, choć tutaj zobaczcie sobie, że na niemieckim fragmencie autostrady można pojechać sobie znacznie szybciej i też w środku jest cicho, można by się było bać tych właśnie szyb bez ramek, że jest głośno i tak dalej, natomiast wyciszenie tego samochodu jest całkiem niezłe, jest tutaj cichutko. Także jeśli myślicie i rozważacie zakup BMW serii 3GT, to ja osobiście polecam, natomiast jeśli macie jakieś inne opinie, to możecie wyrazić się w komentarzach. Jak filmik się Wam spodoba, dajcie łapkę w górę. A ja Was pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!